Dzień dobry Polsko, witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy w stolicy naszego kraju, ale nie jesteśmy na protestach telewizyjnych, jesteśmy w sumie blisko telewizji polskiej, ale jesteśmy na Ursynowie. Jesteśmy u Macieja. Maciek, ile ty masz lat?
czterdzieści dwa.
Maciek ma czterdzieści dwa lata, czyli jest dorosłym, świadomym facetem. Ja mam trochę więcej, ja jestem Aleks, a wy oglądacie transmisję na żywo realizowaną przez Fundację E C P U Polska Łowcy Pedofili. Macieju, e, przyjechaliśmy porozmawiać z tobą o twojej aktywności w sieci, mm, e, w, nakierowanej na to, że rozmawiasz z osobami małoletnimi, czyli dużo młodszymi od ciebie. Masz e, wiedzę, świadomość prawną, jaki to jest wiek osoba małoletnia, ile taka osoba ma lat?
No mniej niż piętnaście.
Brawo, czyli masz tego świadomość. To powiedz mi, czy e, rozmawiasz z takimi osobami?
Tak.
Po co?
Z nudów?
Z nudów.
Żeby po, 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 porozmawiać z kimś?
Ale wiesz co, pracujesz w takim miejscu, gdzie przewijają się nawet nie setki, wręcz tysiące ludzi. Jest to potężny, potężny punkt handlowy, gdzie się przewija tysiące ludzi. Tu jest z kim porozmawiać. I to są dorośli ludzie, bo to są klienci tegoż punktu handlowego, to są dorośli ludzie, niekoniecznie dzieci. To nie masz z kim porozmawiać. Masz tutaj, tutaj na jednej zmianie pracuje kilkadziesiąt osób. To też jest z kim porozmawiać.
No, w czasie zmiany pracy tak, no ale na przykład wieczorem czy rano to no, nie widzimy się tak tutaj.
No ale to też możesz sobie z nimi porozmawiać przez Messenger na przykład. Przez es em esy, przez WhatsApp, przez Signal, przez e, gadu-gadu.
Mo- mogę.
Czemu dzieci? Warszawa, ty jesteś rodowitym warszawiakiem?
Tak, tak.
Ile tutaj mieszka ludzi? Coś koło dwóch milionów?
No, jakoś tak, nie, nie wiem, tylko ładnie nie, nie sprawdzałem, ale coś koło tego może być.
To ja myślę, że te parę dorosłych osób by się w tym tłumie znalazło, które chciałyby z tobą nawet po godzinach pracy porozmawiać. Niekoniecznie musiałyby to być dzieci.
No, pewnie tak.
Pewnie tak. No to czemu to są jednak dzieci? Co takiego ciekawego tobie, czterdziestodwuletniemu dorosłemu mężczyźnie, ojcu, bo sam przecież masz syna lat, lat dziesięć.
dziesięć?
To takie dziewczynki, z którymi ty rozmawiasz, na dobrą sprawę mogłyby być koleżankami twojego syna. Bo te, z którymi rozmawiasz, ile mają lat? Kojarzysz?
dwanaście?
Aha. A ile ich jest?
Dwie? Wiem na pewno, co mają tyle lata.
A, no, a jakbyś teraz, ja dam ci tam te parę sekund, jakbyś się skupił, policzył, ile ich może być. Tak szczerze.
Znaczy, no na pewno wiemy, że rozmawiam z dwoma, co mają dwanaście, a no ogólnie dziewczyn jest więcej, tak? A
Mhm. Mhm. A takich, które miały też mniej niż piętnaście, ale już zakończyłeś rozmowy, ile takich by było? Że gdzieś tam kiedyś rozmawiałeś, a już nie rozmawiasz? Ile by ich mogło być?
no je, pamiętam jedną, a więcej powiem szczerze, nie pamiętam. Mogło być, nie powiem, że nie, no ale po prostu nie pamiętam.
Rozumiem. E, a o czym z nimi rozmawiasz?
No, o różnych rzeczach.
Mhm. Ale spróbuj mniej więcej mi nakreślić.
No też, no, szkoła, tak, tam prace domowe, co tam akurat aktualnie robią.
Aha.
No, o seksie też.
O seksie z dwunastolatką?
Też. No tak, tak wyszło.
A co piszesz o tym seksie? Co piszesz o tym seksie? Macieju. Pamiętasz? Ja ci przypomnę. Bo ty jesteś taki fantasta. Masz biurko w pokoju, bo mam pewną fantazję. Jesteśmy goli. Ty się opierasz rękami o biurko, masz wypiętą pupę, a ja cię rucham na stojąco na pieska od tyłu szparkę. Zgadza się?
Zgadza się.
Do dwunastolatki?
No ni- niestety tak wyszło.
Maciej. Tak wyszło. No a jakby ktoś tak do twojego syna pisał? Jesteś ojcem. Niewiele młodszego dziecka. Jak byś się czuł? Co byś zrobił takiemu gościowi, który by tak pisał do twojego syna? No chyba byś mu nie podał ręki, nie?
No nie.
No nie. Mało tego, masz świadomość, że to jest dziecko i sugerujesz coś takiego. The Best of Maciek z Warszawy, lat czterdzieści dwa. Jeden z cytatów. Twoi rodzice będą się bawić u siebie w pokoju, a my będziemy się bardzo mocno i bardzo dużo kochać. Ty będziesz stękać, jak ci będę robił dobrze. To ty będziesz ustami robiła odgłosy stękania. Ja bym też chciał, żebyś ty stękała. Masz włączone, bo dziecko ci pisze, że nie bardzo wie, o czym ty rozmawiasz w ogóle do niego. Masz włączone jakieś blokady w telefonie? Jak nie, to wpisz sobie gołe laski. Film. Tam powinnaś mieć filmy dla dorosłych. Tylko przycisz głos, głośność. Tak będziesz miała filmy dla dorosłych. Nie bój się, ja ci to mówię, nie bój się. Matka i tak ci nie sprawdzi. Namawiasz dwunastolatkę do oglądania pornografii i, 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 i po co? Powiedz mi proszę. Chciałbyś, żeby twój dziesięcio, czy nawet jak będzie dwa lata starszy syn, jeszcze będzie dzieckiem, ale jakiekolwiek dziecko, żeby oglądało takie treści pornograficzne zabronione? No nie fajne, nie?
No nie, nie fajnie.
Nas dorosłych to może kręcić. Nie każdemu się to podoba, ale teoretycznie może nas to kręcić i, i cieszyć, że tak powiem. Natomiast no dzieci nie. Masz świadomość, że to jest zabronione prawem?
Tak.
Zdajesz sobie sprawę, że to jest przestępstwo.
Niestety, tak, niestety, niestety, tak, niestety nie.
Czyli namawianie dzieci do seksu, proponowanie im seksu, bo ty proponowałeś dziecku seks. To wszystko to jest przestępstwo. Masz tego świadomość?
Tak. Niestety mam.
A wiesz, że jak, jak zachodzi podejrzenie przestępstwa, to musi być konsekwencja tego, tak?
Tak.
W związku z tym, że zachodzi wobec ciebie uzasadnione podejrzenie popełnienia przestępstwa z artykułu dwieście, bo tak to przestępstwo jest sklasyfikowane w katalogu przestępstw w kodeksie karnym. Artykuł dwieście kodeksu karnego, przestępstwo pedofilii. W związku z tym, że zachodzi wobec ciebie uzasadnione podejrzenie, zmuszeni byliśmy powiadomić o tym fakcie policję. Zostajesz w tym momencie zatrzymany. Czynności tej dokonają policjanci z komisariatu policji na Ursynowie. Oddajemy ciebie do dyspozycji policji.
Dobry. Tak. Tak. Rozmawiałem z nie. Rozmawiałem z nieletnimi.
Chrońcie nas, naszą przyszłość, nasze serca. Pedofil to morderca, twój czas już policzony, grupa cię namierza.
No tylko tylko no.
Zawsze bądź obok mnie, bądź tarczą, chroń mnie przed tym złem. Chrońcie nas, naszą przyszłość, nasze serca. Pedofil to morderca, twój czas już policzony, grupa cię namierza. Zawsze bądź obok mnie, bądź tarczą, chroń mnie przed tym złem. Chrońcie nas, naszą przyszłość, nasze serca. Pedofil to morderca, twój czas już policzony, grupa cię namierza.
Proszę.